dwa tysiące dwudziesty rok, sześć dni przed pierwszym lutym, nie ma w ogóle klimatu mroźnej zimy. Jest słoneczny, pogodny dzień, kojarzący się z cieplejszą porą roku. Kto by pomyślał, że jest po świętach, po Sylwestrze. Słońce przygrzewa niemalże jak wiosną lub wczesną jesienią. A wszystko przez brak zalegającego śniegu. Nie ma pasującej do sezonu nastrojowej bieli. Natomiast zieleń odznacza się aż za mocno.